Widowiskowa parada i zlot oldtimerów. Taka atrakcja czekała na mieszkańców i turystów w kołobrzeskim porcie. Podziwiać można było różne marki zabytkowych aut, których właściciele przyjechali z całej Polski. Jak mówią, ich zamiłowanie do takich aut często jest dziedziczne.
Dziadek, tata, e, no i tak szło z mężczyzny na mężczyznę.
A jakie samochody pan ma w, swojej, w swoim garażu?
No ja e, niestety tylko, to, niestety lub stety tylko Citroeny. E, wszystkie modele od najstarszych, dzisiaj tutaj jestem modelem z trzydziestego roku, e, ale mam cały przekrój tych modeli e, przez D S, dwa C V, e, jak również klasyczne nowsze modele, między innymi e, Citroena X M, którym jeździł ambasador e, Francji w Niemczech, e, po generałach samochody.
Przy kołobrzeskiej latarni podziwiać można było kilkadziesiąt pięknych okazów, najwięcej marki Citroen.
To jest Citroen A C cztery z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. To jest auto oryginalne, sprowadzone z, było, znaczy sto procent oryginalne, praktycznie sprowadzone zostało z Francji od, i kupione od pierwszego właściciela.
Właściciele aut przyznają, że to uzależniające i czasochłonne hobby, ale zazwyczaj nie poprzestają na jednym modelu.
Zawsze się interesowałem motoryzacją, zawsze się bawiłem w remonty i remonty aut, a, no, a ponieważ nie było czasu, pierwsze auto kupiłem ponad trzydzieści lat temu, dwa auta kupiłem za niewielkie pieniądze i stały, bo nie było czasu wyremontować, bo człowiek pracował. Jak przeszłem na emeryturę, zacząłem auta remontować, no i teraz jeżdżę nimi, bo mam kilka aut, bo to nie to.
No właśnie, jakie pan ma auta?
Więc y, pierwsze moje auto, które y, odbudowałem całkowicie, to był Fiat Topolino. To jest taki właściwie dziadek malucha. Następ, następnym autem to y, Opel Kadett z roku, tam y, Fiat Topolino z trzydziestego siódmego, y, a Opel Kadett to jest z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku to auto. No, następnym jest autem oczywiście ten Citroen. No i mam jeszcze takie bardziej już nowoczesne auto, amerykański Cadillac.
Impreza cieszyła się dużym zainteresowaniem.